Dzisiaj prawo pozytywne, prawo ustawowe to są przepisy, które pozostają w pewnej sprzeczności albo są odwrotnie proporcjonalne do tak zwanego urzeczywistniania ideału sprawiedliwości. Ideał sprawiedliwości jest drogowskazem prawa, które powinno wyznaczać na poziomie wartości świat określonych zapisów językowych, legislacyjnych, jurydycznych dla każdej dziedziny prawa. Ponieważ nie uczymy dzisiaj filozofii prawa, tylko doktryny, czyli ideologizujemy, prawo nie stanowi ideału sprawiedliwości, tylko stanowi grę interesów określonej grupy sprawującej władzę na poziomie instrumentu systemu kontroli społecznej. Prawo nie wypływa jako prawo pierwiastkowe sumienia człowieka, tylko wypływa z gry interesów i żądzy przewagi jednych nad drugimi, którzy władzę sprawują. Pani Skrzypek odeszła, ponieważ dzisiaj nikt nie rozumie, że lęk, obawa, depresja i trudność są to zeznania przed sądem. Każdy człowiek, ja jako profesor będąc w sądzie, także przeżywam lęk. Sytuacja śmierci dzisiaj doprowadza ludzi do samozastanowienia, że przepisy prawa nie są prawem, tylko są elementem gry politycznej. Śmierć nie może być elementem zmiany prawa. Prawo musi mieć element jus, czyli mieć podglebie w sumieniu pierwiastkowym, a nie w grze interesów.